A więc, przyszedłeś lub przyszłaś tutaj, by nauczyć się, jak ułożyć kostkę Rubika. W tle, jak możemy zobaczyć, narysowałem nazwy ruchów, które dzisiaj będą wykonywane w różnych algorytmach. Bardzo się przydadzą w późniejszych cyklach filmu. Także od razu przejdźmy do wytłumaczenia różnych kroków układania kostki Rubika. Pierwszy krok to ułożenie białego krzyża na dole kostki wraz z pasującymi do niego środkami. Drugi krok to ułożenie dwóch pierwszych warstw, tak jak tutaj, wraz z zrobieniem całej białej ścianki na dole. Trzeci krok to ułożenie żółtej ścianki na górze kostki. A czwarty i ostatni krok to po prostu skończenie układania kostki. Zacznijmy zatem pierwszy krok, zrobienie białego krzyża. Będziemy to robić prostą metodą zwaną stokrotką. Polega ona na ułożeniu czterech białych boków wokół żółtego środka. Na początku znajdźmy żółty środek na kostce. Środek to jest po prostu, no jest w środku, tyle. O, tu jest. I teraz boki, czyli te tutaj, to są rogi, to są środki i to są boki. To musimy zrobić raz, dwa, trzy, cztery białe boki wokół tego, dlatego nazywa się to stokrotką. Jak widzimy, tutaj mamy już jeden zrobiony, no ale dobra. Ten tutaj może wyjść tu, więc po prostu go przesuniemy i tyle. Dalej szukamy, o, kolejny biały. Tutaj nie pasuje, więc pomyślmy, co można by z tym zrobić. Można by go dać tutaj na przykład, więc w górę i w bok. I pasuje. I ostatni, o, i tu jest ostatni. I teraz jak już mamy tą stokrotkę, to musimy dać te wszystkie białe boki tutaj wokół białego środka. Zaczniemy od tego, że patrzymy, tu są białe, ale tu są inne kolory. Tu jest na przykład czerwony. I teraz przesuwamy to, żeby pasowało z czerwonym środkiem. I teraz co robimy, to raz, dwa. Musimy obrócić to 180 stopni tak, żeby tutaj się sparowało. Tutaj niebieski pasuje. Raz, dwa. Pomarańczowy też. Raz, dwa. Tutaj miałem prosty przykład, ale jeśli na przykład byłby na przykład niebieski, a nie zielony, to po prostu musimy ruszać, dopóki nie będzie pasował środek. Raz, dwa. I proszę, mamy biały krzyż? Mamy. I teraz też pasują te klocki z środkami wokół. No dobra, teraz jak już skończyliśmy krok pierwszy, to czas na krok drugi, czyli zrobienie pierwszych dwóch warstw. Zaczniemy od tego, że znajdziemy róg z białym elementem. Są trzy elementy i musi być jeden z nich biały. Na przykład tutaj biały, czerwony, niebieski. Patrzymy. Czerwony, niebieski oprócz białego to jest niebieski, jest czerwony, czyli pasuje. Teraz będziemy robić coś takiego, co się nazywa sexy move tutaj.
Zacznijmy od tak. Prawa ścianka idzie w górę. Tutaj górna część idzie w lewo, prawa ścianka idzie w dół i górna ścianka idzie w prawo. O, i weszło. Jeśli nie wejdzie, to po prostu musimy to robić kilka razy, ale to zaraz pokażę na tym przykładzie na przykład. Dobrze, to weźmiemy sobie... O, szukamy. Biały jest. Jeśli nie ma białego, to zostawiamy taki klocek. Zielony, pomarańczowy. Patrzymy, zielony i pomarańczowy. To teraz, co możemy zrobić? Robimy znowu ten sexy move, czyli prawa w górę, górna ścianka w lewo, prawa ścianka w dół i górna ścianka w prawo. I powtarzamy. Tak, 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 tak. I jeszcze raz. Prawa ścianka w górę, góra w lewo, prawa ścianka w dół, góra w prawo. I powtarzamy to tyle razy, kiedy już będzie pasować tutaj biały i tutaj te kolory po bokach. Dalej, o, taki na przykład. Jest biały, jest. Jakie ma kolory? Czerwony i zielony. Więc co robimy? To znowu to samo robimy. Prawa ścianka w górę, góra w lewo, prawa ścianka w dół, góra w prawo. Prawa ścianka w górę, dół w lewo, prawa ścianka w dół, góra w prawo. I jeszcze raz. I weszło już. Tutaj biały, pomarańczowy i niebieski. Pomarańczowy, niebieski. Jest, jest. To bierzemy go tutaj, przyprowadzamy i robimy znowu. Prawa ścianka w górę, góra w lewo, prawa ścianka w dół, góra w prawo. Prawa ścianka w górę, góra w lewo, prawa ścianka w dół, góra w prawo. I proszę, mamy wszystkie rogi w odpowiednich miejscach, więc skończyliśmy białą ściankę. No ale to nie jest ułożona kostka, prawda? Więc robimy dalej. Teraz szukamy boków, czyli tych właśnie elementów, nie z żółtym. Ten, zapomnijmy o tym, on ma żółty, nie myślimy w ogóle o nim. Ale czy ten ma żółty? No nie. Jest pomarańczowy, jest zielony. I znowu szukamy pomarańczowy i zielony. I teraz bierzemy go tak, przekręcamy, żeby ta część, która jest z przodu, pasowała z jednym ze środków. No bo z tym nie pasuje, ale z tym pasuje. I teraz musimy go włożyć na prawo. Tutaj mam algorytmy na prawo i mam na lewo. To zacznijmy od góry w lewo, prawej ścianki w górę. Aha, przepraszam, jeszcze wytłumaczę. To jest na prawo po prostu. To by było na lewo i tu jest na prawo. To zacznijmy. Jeszcze raz. Góra w lewo, prawa ścianka w górę, góra w prawo oraz prawa ścianka w dół. I teraz robimy całą tutaj ścianką. Musimy nią obrócić, to jest chyba w prawą stronę. Tak, to jest w prawą stronę. Teraz prawa ścianka idzie w dół I teraz cała ścianka w lewo, czyli w drugą stronę i na sam koniec prawa ścianka idzie w górę. Proszę. Weszło, weszło. Więc teraz pasują nam obydwa tutaj, obydwie warstwy tutaj. Dalej. Poszukajmy sobie. Dobrze, ten już pasuje. To jest pomarańczowy, jest niebieski, pomarańczowy, niebieski. To będzie też włożenie na prawo, bo idzie tutaj na prawo. To powtarzamy. Góra w lewo, prawa ścianka w górę, góra w prawo, prawa ścianka w dół. I teraz znowu cała ścianka w prawo, prawa ścianka w dół, tutaj w lewo i prawa ścianka w górę. I weszło tam ładnie. O, kolejny. Czerwony, zielony, czerwony, zielony. Dalej, jeszcze raz. Górna ścianka w lewo, prawa ścianka w górę, lewa ścianka w prawo, prawa ścianka w dół. I teraz cała ścianka w prawo, prawa ścianka w dół, cała ścianka w lewo i jeszcze raz prawa ścianka w górę. I jest. I teraz nam został tylko jeden. O, super. Ten będzie na lewo. Pasuje. Czerwony, niebieski, czerwony, niebieski. Więc zaczniemy. To jest ułożenie na lewo. To jest odwrócone. Zaczynamy od tutaj góry w prawo. Teraz lewa ścianka idzie w górę. Góra idzie w lewo. Lewa ścianka idzie w dół. Teraz cała ta przednia ścianka idzie w lewo. Lewa ścianka idzie w dół. Cała tutaj ścianka idzie w prawo i lewa ścianka w górę. I proszę bardzo, wszystkie tutaj mamy zrobione dwie warstwy wraz z białą ścianką na dole. Także to jest krok drugi już zrobiony. Teraz czas na krok trzeci, czyli żółty krzyż. Przepraszam, że na początku powiedziałem, że całą żółtą ściankę będziemy robić w kroku trzecim. Pomyliłem metody, bo to jest ta bardzo prosta, ja użyłem trochę bardziej zaawansowanej, więc przepraszam jeszcze raz za pomyłkę. Mogą być różne tutaj naprawdę wyniki po zrobieniu dwóch pierwszych warstw. Może być nawet, no to się nazywa PLL skip, to jest cała żółta już od razu będzie ułożona. To wtedy jest po prostu jesteśmy szczęśliwi i tyle. To jest tylko traf i tyle. Ale na przykład może być sama żółta, albo może być L-ka, albo może być taka długa linia po prostu. Ale ja tutaj mam kropkę i tutaj jest dosyć prosty algorytm. Tutaj robienie żółtego krzyża. Tutaj będziemy robić, to zaczynamy od tutaj całej ścianki przedniej w prawo. Teraz prawa ścianka w górę, górna ścianka w lewo, prawa ścianka w dół, górna ścianka w prawo i tutaj ta przednia ścianka w lewo. I teraz, o właśnie, zrobiła się L-ka. Ta L-ka nie może być w taki sposób L-ka jest jak L-ka, więc trzeba... Jest L? Jest. Więc ona musi być właśnie w takiej orientacji, nie w takiej, nie w takiej, nie w takiej, tylko musi być jak L, tak jak my czytamy. I po prostu powtarzamy ten algorytm. Tutaj przednia ścianka w prawo, prawa w górę, góra w lewo, prawa w dół, góra w prawo i tutaj właśnie przednia ścianka w lewo. Zrobiła się taka linia. Ona zawsze powinna być pozioma. Jeśli nie jest, to musi być pozioma po prostu. Nie może być pionowa, bo wtedy nam nie wyjdzie. Musi być właśnie pozioma. Zaczniemy jeszcze raz ten algorytm. To jest po prostu 3 razy, 2 razy lub 1 raz, czy w ogóle nawet 0 razy musimy powtarzać ten algorytm. Przednia ścianka w prawo, prawa ścianka w górę, tutaj góra w lewo, prawa ścianka w dół, górna ścianka w prawo i na sam koniec tutaj przednia ścianka w lewo. I jak widzicie, zrobił się krzyż. Nieważne, że ten tutaj jest. Krzyż jest, oprócz tego, no jest. I teraz będzie krok czwarty. Zapomniałem jeszcze dodać, możecie być na przykład czasami zdziwieni, jak ja tu mówię o pojedynczej kropce, albo o pasku, albo o L-ce, skoro wam wychodzi na przykład takie dziwne coś, gdzie tu niby jest kropka albo L-ka. Ja wam powiem, jeśli na przykład tutaj właśnie jest taki kwadrat, to traktujcie to jako L-kę, tą L-kę. Ignorujcie te tutaj. W ogóle najlepszy tip, jaki mam dla was, ignorujcie rogi, bo rogi się później zrobią. Po prostu same boki tutaj, ten krzyż, ignorujcie te, więc patrzcie na figurę, jakie jest bez tych, właśnie tych, przepraszam, rogów, tak, rogów, bez rogów, więc tutaj jest L-ka na przykład, tutaj jest linia po prostu, no i mamy krzyż, normalnie. I ostatni, czyli skończenie całej kostki. Teraz dopasowanie środków. Środków mam na myśli, że jak popatrzymy tak z boku, to ten tutaj są trzy, to ten jest po środku, więc jest środkiem po prostu. To jest środkiem jako całej powierzchni, ale jak patrzymy na taką linię, to to jest środkiem. Tutaj jest środek, tutaj jest środek i tutaj jest środek. I teraz musimy dopasować je, więc tutaj jest dopasowany, jest czerwony do czerwonej ścianki, zielony do zielonej ścianki, ale tu nie jest. Powinien być tu pomarańczowy, który jest tu, więc ono powinno się zamienić. No ale po prostu tu musi być prawidłowy kolor ścianki. Jak możemy to zrobić? Tutaj mamy algorytm. Powinien być prosty dla większości, ale to zobaczymy.
Tutaj musimy popatrzeć. Załóżmy, że właśnie pasuje nam tylko jeden, to co mamy zrobić w takiej sytuacji? To musimy po prostu zrobić ten algorytm i popatrzeć, co się wtedy stanie i dostosować się do tego. Więc zaczynamy. Prawa ścianka w górę, górna ścianka dwa razy w lewo, raz i dwa. Później prawa ścianka w dół, górna ścianka w prawo, prawa ścianka w górę i na sam koniec górna ścianka w prawo i prawa ścianka w dół. I teraz możemy obracać tą górną warstwą, popatrzeć, co tu się zmieniło. Ten pasuje, ten nie pasuje, ten pasuje i ten nie pasuje. To w takiej sytuacji weźmy ten pasujący i ten pasujący po bokach i powtórzmy algorytm jeszcze raz. Prawa ścianka w górę, dwa razy ścianka górna w lewo, raz, dwa, prawa ścianka w dół, górna ścianka w prawo, prawa ścianka w górę, górna ścianka w prawo i prawa ścianka w dół. I co teraz nam powinno zrobić? Ha, oj, coś mi chyba nie A nie, wyszło, wyszło, przepraszam. Teraz pasuje to i pasuje to, więc pasują tak na skos od siebie, a te na skos muszą się zamienić. Jak to możemy zrobić? To po prostu wziąć jeden z tyłu i jeden z lewej strony. Nie, że tak, że z prawej strony, bo nie pasuje. Musimy je dopasować po prostu i zrobić to jeszcze raz. Prawa ścianka w górę, górna ścianka raz, dwa w lewo, prawa ścianka w dół, górna ścianka w prawo, prawa ścianka w górę, górna ścianka w prawo, o i ta prawa ścianka w dół. I teraz jak, o właśnie, przesuniemy, pasuje, pasuje, pasuje i pasuje. Wszystkie powinny tutaj środki tych linii pasować z kolorami tutaj. I to już jest praktycznie koniec kostki praktycznie. Teraz jedyne, co musimy zrobić, to zamienić, no bo ten nie pasuje, tu by potrzebny był czerwony, zielony i żółty. To na przykład ten, ale jak możemy to zrobić? Jednym algorytmem. Tutaj go nie zapisałem, no ale raczej nie czytacie tak czy siak. To dla mnie tylko. Patrzymy sobie, czy żaden nie pasuje. Może żaden nie pasować, a może jeden pasować, a mogą nawet wszystkie pasować, ale to trzeba być szczęśliwym. Ten pasuje. To weźmy go sobie z prawej strony i teraz zróbmy tak. Lewa ścianka idzie w górę, później górna ścianka idzie w lewo, prawa ścianka idzie w górę, górna ścianka idzie w prawo, lewa ścianka idzie w dół, górna ścianka idzie w lewo i prawa ścianka idzie w dół. I teraz naprawmy te środki i zobaczmy. Ten ciągle pasuje, ale te ciągle nie pasują. Wydaje się dziwne, ale musimy po prostu to powtórzyć. Więc jeszcze raz. Lewa ścianka w górę, górna ścianka w lewo, prawa ścianka w górę, górna ścianka w prawo, lewa ścianka w dół, górna ścianka w lewo, prawa ścianka w dół i poprawiamy. I zobaczmy.
O, proszę, ten pasuje, tylko jest w złej orientacji. Ten pasuje i tak samo. Ten pasuje i ten pasuje. Może się stać tak, że żaden z nich nie będzie pasował na początku. To, co musimy zrobić, to po prostu zrobić ten algorytm, tylko później wziąć, właśnie wyrównać te środki i zobaczyć, który pasuje i zrobić to samo. Wziąć go z prawej i powtórzyć to, co ja wcześniej zrobiłem. Ale teraz to już jest ostatni krok, który ułoży nam już totalnie kostkę. Teraz to jest właśnie, weźmy sobie losowy i teraz żółtą ściankę, czyli właściwie żółty krzyż, weźmy sobie na lewą stronę i teraz to jest taka zmodyfikowana wersja tego sexy move. Więc jeszcze raz. Tak, góra idzie w prawo, prawa ścianka idzie w dół, góra idzie w lewo, prawa ścianka idzie do góry, góra idzie w prawo, prawa idzie w dół, górna ścianka idzie w lewo i prawa ścianka idzie do góry. I już pasuje. Ale teraz nie przekręcamy, tylko trzymamy na tej ściance, co było i przekręcamy po prostu lewą ścianką do góry. Bierzemy ten klocek. I tak samo powtarzamy na wszystkie cztery klocki. Czy tam trzy, czy tam dwa, nieważne ile nam pasuje. Po prostu tak. Bierzemy górna ścianka w prawo, prawa ścianka w dół, górna ścianka w lewo, prawa ścianka w górę, górna ścianka w prawo, prawa ścianka w dół, górna ścianka w lewo, prawa ścianka w górę. Nie zmieniło, więc robimy jeszcze raz. Pasuje? Pasuje. I teraz dalej przekręcamy i kolejny. No, pasuje. I ostatni. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. I uwaga, teraz po prostu wyrównujemy te ze sobą i powinna być już ułożona kostka. Tutaj ja już układam różne kostki przez naprawdę już parę miesięcy, więc jestem doświadczony. Ale mogę Wam pokazać taki mniej więcej moje zwykłe rozwiązanie kostki po paru miesiącach praktyki i dodaniu paru innych algorytmów. Dobra.
No i mamy ułożoną kostkę. Moje najszybsze rozwiązanie właśnie z taką metodą to 24 sekundy i tam 290. To jest naprawdę po paru miesiącach praktyki, więc i ćwiczeń, więc naprawdę to nie jest takie łatwe, jak się ludziom wydaje. Są wiadomo te trudniejsze metody, które zawierają więcej algorytmów do nauczenia się, no ale to nie dzisiaj, bo to kurczę strasznie trudne. No i tak, mam nadzieję, że spodobał się film i pomogło to może niektórym ułożyć swoją pierwszą kostkę. Jakbyście mogli, to możecie tam lajka zostawić, niekoniecznie subskrypcję, bo nie wiem, czy wam się spodoba mój content w przyszłości. No ale życzę wam szczęśliwego układania kostek.